Cieszymy się bardzo, że to właśnie Konin stał się tym ośrodkiem, kolejnym ośrodkiem futsalu w Wielkopolsce. Duża praca zarządu, zawodników i wszystkich tych, którzy tworzą to środowisko w Koninie, procentuje tym, że dzisiaj byliśmy świadkami ciekawego spotkania barażowego.
Świetna promocja futsalu, bardzo dobry mecz, poziom naprawdę całkiem niezły. Dwie drużyny, które walczyły o trzy punkty z dużym zaangażowaniem. Kto oglądał, ten chyba e, nie może mieć żadnych wątpliwości, że było to no, taka namiastka fajnej piłki nożnej halowej pod tytułem futsal.
Przeciwnika zupełnie nie znaliśmy przed meczem, trudno gdzieś było jakiś materiał filmowy z ich udziałem, z ich meczami. No i tutaj tak naprawdę cały mecz się poznawaliśmy.
Tak naprawdę jako Dynamik w tym składzie, w którym jesteśmy teraz, to jest nasz pierwszy sezon w drugiej lidze, zagraliśmy bodajże pięć czy sześć kolejek tylko w lidze i zaczynamy od tego barażu, więc więcej razem gramy na Orlikach i graliśmy wcześniej. Udało się zdobyć bramkę, ale czasem jakieś zagrania były niedokładne i gdzieś brakowało takiego spokoju i, i wytrenowania.
Przeciwnik bardzo wysoko postawił poprzeczkę, czego się spodziewaliśmy. E, trudne warunki, bardzo szybka, dynamiczna drużyna, która gdzieś tam e, e, wiedziała, czego chce, tutaj przyjechała do nas i, i naprawdę grała bardzo dobry futsal.
Jest nas tutaj ładna ekipa ludzi, którzy w, w czasie wolnym przede wszystkim ogarniają temat drugiej ligi futsalu w Koninie. Piąty sezon gry za nami. Zdobyliśmy dwa puchary na szczeblu wielkopolskim.
W tym roku zdobyliśmy mistrzostwo drugiej ligi. Dziękujemy wszystkim w ogóle kibicom, wszystkim osobom, które nam pomagają w tym przedsięwzięciu, miastu Konin, tutaj ekipie całej z hali Rondo, z innych hal w Kliszkowie, w Rychwale, w Golinie, bo tam też rozgrywamy mecze. Dziękujemy przede wszystkim firmom, które wspierają nas nie tylko finansowo, ale, ale, ale i też finansowo. Także serdeczne dzięki i mm, propozycja moja także, żebyście za dwa tygodnie w weekend trzymali kciuki za nas do końca.
Powinniśmy na tym etapie ten mecz zamknąć dużo, dużo wcześniej, wypracować sobie przewagę dwóch, trzech bramek i, i tak naprawdę no, w innych humorach byśmy teraz rozmawiali.
Fajne zawody, takie w drugiej lidze nie mieliśmy takich zaciętych spotkań i tutaj jest już stawka, bo to baraż o pierwszą ligę nie będzie rewanży i trzeba było wszystko na jedną szalę postawić. Mam nadzieję, że uda nam się awansować do tej pierwszej ligi. Bardzo cenny remis, wywozimy z naprawdę trudnego terenu i czekamy teraz na drugi mecz.
Gdzieś tam sędziowie troszeczkę pod koniec podkręcili tutaj emocji tymi, tymi kartkami, tymi faulami i tak dalej, ale mimo wszystko tutaj jedna i druga drużyna stworzyła bardzo dobre widowisko na bardzo dobrym poziomie, fajne akcje, fajne bramki i kawał dobrego futsalu.
Przed barażami nie mogliśmy, nie mogliśmy trenować przez pandemię i też nam to trochę pokrzyżowało plany, ale cieszę się, że udało nam się strzelić bramkę w tej przewadze. Chociaż nie wyglądało to zbyt dobrze z naszej strony, ale strzeliliśmy bramkę i mówię, cenny remis, bo naprawdę Konin też miał swoje, swoje sytuacje.
Wynik mógł być zupełnie w drugą stronę, mógł być odwrotny i mogli wygrać goście i mogliśmy wygrać my, ale no, zakończyło się remisem. Szkoda dla nas, bo pechowo osiemnaście sekund bodajże przed końcem tracimy bramkę. No ale trudno, taki jest sport, taki jest futsal i to są emocje. Gramy dalej, po prostu zobaczymy, co będzie za dwa tygodnie.
Trudne warunki nam postawili przeciwnicy i cieszymy się, że udało się w końcówce strzelić tą bramkę i tak naprawdę dzięki temu zostajemy w grze o awans jeszcze.
Przykład Konina pokazuje, że te pięć lat to jest bardzo, bardzo udane i co roku e, grają o najwyższe cele, w tym roku zdobycie Pucharu Polski na szczeblu Wielkopolski. Także dla innych też to jest motywacja, że można, można uprawiać tą dyscyplinę też na hali i wierzę, że kolejne drużyny będą zgłaszały się do naszych rozgrywek prowadzonych przez Wielkopolski Związek Piłki Nożnej.